Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Proste i oczywiste zasady wynikające z natury człowieka. Chcesz być szanowany, rozumiany, kochany? Sam szanuj, kochaj, rozumiej. Najbardziej istotne jest to, że to sam Bóg domaga się z naszej strony takich postaw, stając w obronie słabych, już pokrzywdzonych przez życie. Wymienia tu przybyszów, wdowy, sieroty, ubogich. Bóg jest dla nas życzliwy i dobry, ale sam spodziewa się z naszej strony podobnej postawy i to nie względem siebie, ale względem drugiego człowieka, słabego, bezbronnego, nieporadnego. Sam nie oczekuje z naszej strony żadnych ofiar, ale miłosierdzia dla drugiego człowieka. Spodziewa się miłości nawet wobec wrogów. Z naszej strony może pojawić się wątpliwość, czy Bóg rzeczywiście usłyszy wołanie słabych, pokrzywdzonych. Trzeba nam pamiętać, że nasze życie nie ogranicza się do doczesności, przed nami wieczność. I jestem przekonany, że to właśnie tam Bóg okaże nam swoją sprawiedliwość. Jaka ona będzie, zależy od naszej sprawiedliwości doczesnej. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne. Głoszona przez świętego Pawła dobra nowina z mocą i w radości Ducha Świętego trafia na podatny grunt. Tesaloniczanie nawracają się, porzucają swoich dawnych bożków i zwracają się ku Bogu żywemu i prawdziwemu. Co najbardziej istotne, za nawróceniem, za łaską wiary idzie, idą również czyny miłosierdzia, o których głośno w Macedonii i Achai. Wynikają z tego dwa bardzo waż-, ważne aspekty. Głoszone, słuchane, czytane Boże Słowo prowadzi do nawrócenia serca, dlatego warto słuchać, warto czytać, warto sięgać po Pismo Święte. Drugi aspekt, nawrócenie serca, które jest wynikiem słuchania, czytania Bożego Słowa, prowadzi do zmiany naszego myślenia. Wiara przeobraża się w czyn miłosierdzia.
Podstępne pytanie. Ciekawe, czy nauczyciel z Nazaretu wychwyci to, co najba- najbardziej istotne w gąszczu ponad sześciuset przepisów i zasad. Czy powinni się dziwić odpowiedzią? Z pewnością nie, dlatego że przykazanie miłości Boga i bliźniego jest fundamentalnym w stosunku do innych praw i przepisów. Jestem przeświadczony co do tego, że jeśli ktokolwiek z nas przejąłby się do głębi przykazaniem miłości i bliźniego, niepotrzebne by były żadne kodeksy, żadne nakazy czy zakazy. Istotną sprawą jest również miara siebie, zawarta w sformułowaniu jak siebie samego. Jeśli ktoś nie szanuje siebie, nie jest w stanie tak naprawdę szanować drugiego człowieka. Jeśli nie kocha siebie, nie jest w stanie kochać samego Boga. Dlatego zachęcam swoich penitentów do tego, by rano stając przed lustrem uświadamiali sobie, że są kochani przed, przez Boga, że w Jego oczach są wyjątkowi. Dlaczego tak? Dlatego, że jeśli człowiek czuje się kochany, ma potrzebę kochać, ma potrzebę tą miłością dzielić się z przypadkowo spotkanym człowiekiem. Święta Teresa, której pragnieniem było być miłością w sercu Kościoła, tak pisała o miłości. Kochać, jakże nasze serce do tego właśnie jest stworzone. Szukam niekiedy innego słowa, które mogłoby wyrazić miłość, ale na ziemi wygnania słowa nie są w stanie oddać wszelkich drgnień duszy, to też trzeba się uchwycić tego jedynego słowa kochać. Niech Boże błogosławieństwo rozpali nasze serca do tego, by miłować naszych nieprzyjaciół, by w ten sposób przezwyciężać wszelkie zło. Niech was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.